W niedzielę 11 stycznia w Sulechowskim Domu Kultury odbyły się wyjątkowe zajęcia jogi. Uczestnicy mieli okazję rozpocząć nowy rok w harmonii ciała i umysłu.
Dzisiaj znajdujemy się w pięknej sali Sulechowskiego Domu Kultury i otwarte drzwi szkoły jogi, która już dziewiąty rok prowadzi tutaj zajęcia w Sulechowie.
Czy może nam Pan przedstawić, jak wygląda właśnie harmonogram takich zajęć?
Ja postaram się troszeczkę przybliżyć uczestnikom, nie wszyscy mieli wcześniej do czynienia z jogą kontakt, więc postaram się powiedzieć coś na temat samej jogi, mojego podejścia i dlaczego tutaj jestem. No i potem spróbujemy coś zrobić wspólnie.
Kto może przyjść na takie zajęcia i jak często one się odbywają?
Może przyjść każdy, bo joga jest dla każdego, niezależnie od płci, od wieku, od stopnia. Niektórzy mogą mieć jakieś problemy, z którymi tutaj przychodzą, a inni z ciekawości, dla zabicia wolnego czasu.
Czym jest joga?
Jest metodą, jest filozofią na to, żebyśmy odnaleźli takie połączenie w sobie, które spowoduje, że będzie nam dobrze.
Ja systematycznie ćwiczę sama, ale też chodzę na zajęcia. Chodzę też do pana Arka na zajęcia. Sama prowadzę jeszcze zajęcia z paniami, więc aktywność ruchowa jest dla mnie takim dniem powszednim i na co dzień dużo się ruszam sama.
Bardziej poznałem swoje ciało, zauważyłem, co działa w nim dobrze, a co wymaga jakiejś poprawy, korekty albo takiego przyjrzenia się zwyczajnego. Jest taka uważność na siebie po prostu. Myślę, że to jest to.
Ja nie jestem pierwszy raz, ja chodzę już tu od listopada i jestem zachwycona. Czuję się lepiej, bardziej wypoczęta, bardziej zrelaksowana, głowa lepiej pracuje, ciało się lepiej czuje, także ja każdemu polecam zajęcia tutaj z jogi.
Zajęcia zakończyły się dla uczestników z poczuciem równowagi i dobrej energii.